Oh yeah! Gram i gadam, witam was bardzo serdecznie, ludziska, z tej strony Solak i witam was w kolejnym, bo już dopiero właściwie trzecim odcinku z serii Pograjmy w Assassin's Creed trzy Multiplayer. Ludziska, ale się stęskniłem za tą serią, masakra po prostu, masakra. Nie grałem w to, uwaga, osiem miesięcy? Dobre pół roku, bynajmniej, tak pamiętam. Dobre pół roku. Dlaczego mam trzydzieści klatek? Oj, loj Boga. Dobra, mam nadzieję, że to się zmieni. Jak widzicie, mam tutaj postacie. Ehm, I to z, zmontowane, na przykład ta snajper, na przykład kojot tutaj i tutaj czerwony kubrak, ale to już wcześniej wam pokazywałem, także, bo to jest z tego wszystkiego, z tego D L C, które sobie pobierałem właśnie osiem miesięcy temu, jakoś tak, czy dziewięć, gdzieś ogólnie w styczniu. I co? To samo dzisiaj, bo kupiłem wtedy D L C, e, czyli kupowałem Tyranię, Tyranię Króla Waszyngtona, e, i sobie wtedy grałem w to. E, a teraz e, kupiłem sobie niedawno, jakiś tydzień temu, Season Pass, czyli Freedom Cry do Assassin's Creed cztery Black Flag. I właśnie sobie przypomniałem, że może tutaj jeszcze zrobię jakiś gameplay. Jeżeli będziecie chcieli, to oczywiście sobie mogę jeszcze, będę chciał wrzucić właśnie z Assassin's Creed cztery Black Flag coś nowego, a to dlatego, że właśnie mam nowe postacie do multi i jakieś nowe gadżety, także yy, grałem sobie, żeby was nie oszukiwać, e, wcześniej meczyk i mi bardzo dobrze szło.
Looking for game session.
Zagrałem dosłownie ponad pół roku, nie grałem, ponad pół roku.
A new player has joined the game session.
E, nad mam, jak widzicie, dobry, żółty.
A new player has joined the game session.
E, zagrajmy sobie kojotem, znowu wcześniej grałem też kojotem.
A new player has joined the game session.
E, I grało się bardzo dobrze, także, także okej. E, I grałem dwa mecze i... nie, trzy mecze. Na dwóch byłem pierwszy i na tym pierwszym byłem piąty. <laughs> Żeby nie oszukiwać, ale, ale no nie poszło mi po prostu. Ale potem się wgrałem, znowu sobie przypomniałem, jak się grało i już byłem pierwszy. Także tak się, tak się zaczyna, tak się gra. Nowi widzowie pewnie jeszcze tego nie widzieli. O, no bo to jednak pół roku to dużo jest na kanale. Pół roku to może troszkę dojść widzów, a w sumie doszło, doszło przez te pół roku to coś tam. Mam nadzieję, że jeżeli będziecie tego chcieli, dajcie znać w komentarzach. Zobaczymy, co się da z tym zrobić. Mam nadzieję, że dużo. Że będzie dużo chętnych. Eee, I chciałbym w końcu przejść, a to dlatego, że trzynastego listopada wychodzi Assassin's Creed Unity i tu będzie się działo. Tam na pewno będzie dużo, już będę miał nowego kompa. Chociaż no, nie jestem w stu procentach pewien, bo chciałbym tego sprzedać jednak. Jeżeli nikt mi nie kupi tego, no to ciężko będzie jednak z nowego kompa kupić.
E, liczę na dodatkowy hajsik, który pozwoli mi na zakupienie nowego. A co tu się kuźwa dzieje? Ludzie wychodzą, nie wiem, o co chodzi. E, ludzie dochodzą, wychodzą. Doszedł jeszcze jeden, zobaczymy. Dobra, w międzyczasie.
Loading game session.
Aha, dobra. E, dobra, tak jak wybierałem nowa Kojot. Mam delikatne lagi, a to dlatego, że rozdzielczość jest większa. No a tak jak mówiłem kiedyś w recenzji mojego sprzętu, on sobie nie radzi na dużych rozdzielczościach, a jak już wiecie, od jakiegoś, e, od prawie dwóch miesięcy mam nowego, nowego, nowy monitor. E, także mogę sobie pozwolić w końcu na takie Full H D albo H D, prawda? No ale w tym przypadku jest takie pół Full H D, że tak powiem, bo to jest rozdzielczość tysiąc sześćset na dziewięćset, czyli ta pomiędzy, e, pomiędzy tysiąc dwieście osiemdziesiąt, e, a tysiąc dziewięćset dwadzieścia.
Your objective is to find and kill assigned targets. Avoid being killed by other players.
Ok, jestem pierwszy. Widzicie, nawet delikatnie sobie podkreślę, podgłoszę. E, jeszcze nie wiem.
First blood.
Jeszcze nie wiem, bo to jest co? Jaka to jest? E, nawet e, prosty deathmatch tam chyba było. To jest nawet pierwsza mapka, którą ogarniałem. Tylko tak, bo to jest... E, mamy znaleźć gościa i sobie go zaznaczyć. O, właśnie. Tu mi się pojawił gościu. Jest gdzieś w pobliżu. O! Dobra, widzę. Jest. Taka mała podpowiedź. Kurde, no i zrypałem to. Chciałem z ukrycia walnąć. No i już się skapnął.
Contested kill.
Ajajaj. Dobra. Trudno się mówi. Mówię, dawno nie grałem. Eee, okej. Co tu mam? Hmm. Mamy zaznaczyć ludziska osobę. Eee, jeżeli nam się pojawi właśnie tutaj w tym prawym górnym rogu, e, w tym awatarku, jeżeli nam się ta obwoka podświetli, tak jak teraz właśnie się podświetliła na sekundę, to znaczy, że w pobliżu właśnie mamy tego gościa i wtedy możemy sobie go oznaczyć i wtedy dopiero możemy go zabić.
Contract lost.
Ajajaj, chciałem jeszcze go wykończyć na ziemi. To też jakieś dodatkowe punkty, bodaj pięćdziesiąt. Eee, ale dobra, szukajmy następnego celu. Także dzisiaj na spokojnie. O, chyba mam nawet.
Tak jest, to jest ten. To jest ten, bo dwa razy zniknął. O, nawet się nie skapnął. Myślałem, że sobie dojdę, ale mi zablokował drogę. Nic, udało się go zabić, to jest najważniejsze. sześćset punktów, trzecie obecnie. Chciałem jeszcze właśnie się skupić, tak jak teraz mi miga strzałeczka. Ehm, dobra, teraz mam tego facia. To jest taki mały gnojek. O, czekajcie, mam naszego protagonistę. Czyli teraz muszę go po prostu ogłuszyć. Czekajcie, spróbuję właśnie. Czekajcie. O, tak, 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 tak. Dwie pieczenie za jednym ogniem. No prawie, prawie, prawie. Prawie mi się udało. Sporne zabójstwo. Dobra, ale różnorodność już jest, jakieś dodatkowe punkty. Trzeci aktualnie cały czas. E, gość mnie tu mijał pewnie z prawej, pewnie z lewej.
Massacre.
O! Jest. No nie. Przed, kurde, twarzą. Żeby nie mówić brzydko. Kurde, ktoś mnie ściga, nie wiem. Nie wiem, gdzie on jest, ten koleś. Nie wiem, czy to nie ten, ale mogę się mylić. Dobra, nie ten, bo... Czekajcie, tu trzeba się rozglądać właśnie. O! Nie wiem, czy to nie ten. O, to chyba ten właśnie. Tak, dokładnie. I ładnie sobie wykorzystałem sytuację. I tak się ludziska robi. Eee, dobra, ciągle trzeci. Tutaj goście są dobrzy. Eee, minął, minął, widziałem, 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 widziałem. Tak, zaznaczyłem to tak. Dobra.
Contract lost.
Nie, o ty pało. Dobra, wykończenie na ziemi. No, tak jak mówiłem, pięćdziesiąt punktów jest. Nie wiem, czy to nie ten. A nie ten. No dobra, na razie nie słychać, bo też nie mówiłem wam tego, ale jeżeli słychać takie, takie takie odgłosy właśnie dziwne, to, to znaczy, że po prostu yy, to znaczy, że po prostu nas ktoś ściga i chce zabić.
Contested kill.
Teraz też nas ktoś ściga i staram się uciec troszkę.
Massacre.
Dobra. To jest mała mapka, to nie jest duża. Dobra, teraz mamy takiego typa znaleźć. Znowu te głosy są, oho. Widzę typa. Nie skapnął się. <laughs> Ha, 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 ha. I ogłuszyłem właśnie w tym momencie. Jeżeli zas-, zaskakujemy naszego... O, no właśnie. Eee, jeżeli zaskakujemy naszego prześladowcę, to możemy go ogłuszyć i on automatycznie kończy na nas kontrakt. Ja lubię coś na tego typa trafiać. Dobrze. Nie było mm, z ukrycia, a szkoda. Nadal trzeci, ale i gonię powoli. Czekajcie, może się nie skapnie, czy się skapnie. Dalej się nie skapnął, co za... Okej. Okay. Nubek. Dobra. Nowy prześladowca mnie ściga. Postaram się z nimi, bo tu nie można właśnie... W tym trybie akurat nie ma tych. O! Pięknie! Z ukrycia! Jak zajebiście! Kłusownik, większa różnorodność. Proszę Państwa, tysiąc punktów! Tysiąc punktów za jednego za, za jedno zabójstwo. Czyżby to ten? Tak, znowu, ale tym razem sporne zabójstwo będzie. Także ja honorowa śmierć i... Mm, i stówka. Stówka dla mnie. Dobra. Teraz szukajmy naszego... Nasz cel. Ej, nie wiem, gdzie on jest. Już mi zniknął. Kurde, no co za fajfus. Znowu ten sam. A to jest noob, no zobaczcie, ile on ma punktów. piętnasty level? No właśnie, tysiąc czterysta pięćdziesiąt ma. Dlatego noob, że nie umie po prostu e, wyczekać swojego celu, nie, nie dostaje maksimum punktów za niego. Tylko takie bieganie i rzucanie się, zamiast takie skradanie i kusowanie. To jest najwie-, najbardziej punktowane i tak trzeba grać, a nie tak jak ja zresztą. Jak się cofniecie już dwa lata temu, Jezu, jak to, jak to brzmi. Dwa lata temu, ludziska, wysyłałem przecież filmy... Kurde, i znowu się skapnął. E, wysyłałem filmy z Assassin's Creed Revelation i tam naprawdę e, gra była, no miodna, po prostu fajnie się grało.
Ym, I takie same zasady obowiązywały po prostu. No i patrzcie, no jak ja mam go... No jak ja mam go, kurwa. Jak on biega mi cały czas. No właśnie chujowe. Takie bieganie i... Ja próbuję na niego pozapolować, a ten mi będzie biegał. I muszę tak po prostu z ukrycia, bo... Ojej, jak to fajnie wyglądało. <laughs> O kurde, ale podpunktowali. O, jest. Dobrzy są. Nie powiem, że nie. A minuta została tylko. Zobaczmy, co mi się jeszcze...
One minute remaining.
Oj, tam było.
Contract lost.
Kurde. No nic, może spróbuję chociaż wykończyć go. Tak, udało się. Jeszcze tutaj jakieś premie dostaję.
Contract lost.
No dobra, mi znowu. Mi zabrali. Aha. Teraz już się nie będę ujawniał. Bo tutaj, jak widzicie, mam kilka celów. Widzę, tutaj już poznaję po prostu.
Thirty seconds remaining. Contract lost.
Dobra, ja wiem, że oni tak na gonitwę, ale być może nic nie, nic nie zrobię. A być może jeszcze zapunktuję tutaj w ostatnich sekundach, bo wszyscy się gonią. O, fuck. No to ten mnie zaskoczył. No to dobra, to już nie dam rady. Więcej nic zdziałać.
You have finished third.
Dobra, ale trzeci nie jest źle. To jest nadal podium. No, Solak, Renegat. Może będę miał najmniej śmierci? O, chyba tak. dziewięć pięć mam staty. O, no i widzicie, patrzcie, jak pięknie. Niepowstrzymany, miał najdłuższą serię zabójstw, proszę państwa. O Jezu, wszystko! Ocalony, najmniej razy zginął, miał najwyższy wynik za zabójstwo. Tak trzeba ludziska grać, właśnie tak. <laughs> Ja się lubię, lubię jak kurde mi się udaje, tym bardziej na, jak nagrywam coś, bo przynajmniej kurde ludzie widzą, jak się powinno grać i za co się najwięcej punktuje. E, dobra, rdzeń Animusa to jest bardzo, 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 bardzo rzadko. A pamiętam, to była pierwsza mapa, to była pierwsza mapa zaraz jak ściągnąłem Assassin's Creed trzy i zaraz jak włączyłem multi, to była pierwsza mapa właśnie. Nieogarka jeszcze troszeczkę była, chociaż mm, jak, jak już mówiłem, te wcześniejsze, yy, że tak powiem, umiejętności były z Revelation, także.
Grajcie, oglądajcie ludziska, bo ja lubię po prostu mówić. Fajnie mi się mówi, kurde, do, do... O, no i widzicie, ładnie. Fajnie mi się mówi do takich serii właśnie Assassin's Creed, bo to jest moja najukochańsza gra, po prostu. Proste, zwięzłe i na temat. Weźmiemy sobie snajpera. Tutaj, jak widzicie, mam bardzo dobry ogar z niego, fajnie wygląda, bo to są właśnie te postaci, czy tudzież postacie z właśnie z D L C. Szyderstwo jakie mamy? Takie harknięcie na boczek. Pyk. Tfu. Okej. Żałuję tylko jednego, że mam trzydzieści cały czas klatek na sekundę, a nie sześćdziesiąt.
Your objective is to find and kill assigned targets. Avoid being killed by other players.
No ale jednak widzicie, jak to wygląda, mam full detale ustawione. No też głównie dlatego. Kurde, i dalej ten tryb rozrywki? Kurde. Dobra, ale to nic. Weźmiemy sobie. Ach, skapnąłem się.
First blood. Honorable death.
Sporne zabójstwo. Pierwszy poziom to jest, wow. Dobra, jeszcze tej mapki wam nie pokazywałem, także nie będę przebie... Prze... O. Eee. Nie będę wam tego usuwał. No, zabójstwo z ukrycia mi ładnie zaliczyło. Nie będę już wychodził. A ten dalej ten dupek. Trzeba tak właśnie z zaskoczenia ich ładować, ale nie wiem, gdzie on mi teraz zniknął. Ten typ. Może się skapnie, czy nie bardzo?
Contract lost.
O, chyba nie bardzo.
A new player has joined the game session.
No za człowiek. Ach, tego się nie udało ogłuszyć. Dobra, okej. Pierwszy poziom mnie znowu zabił, no co za wstyd. Okej, dobra, przy... Dobra. Próbujmy dalej. Pięknie, akurat miałem ten. O, dyskretny, różnorodność, pięknie. Zasadzka nawet. U, wybawca, wow! To będzie zaraz większa różnorodność, jeżeli mi się uda tylko. Tutaj koleś jakiś do mnie chce, chce mnie zabić.
A właśnie ten. A dobra, ten już mnie... Pięknie, zabójstwo z ukrycia znowu, punktuję. No i jestem drugi w takim, yy, w takim wypadku. A, to jest tu. Dobra, on się w miarę skapnie. Dobra, nie skapnął się nawet. Incognito po raz kolejny, może teraz. Ojej, ale mi tu kurde napierdziela. Pięknie. Znowu zabójstwo z ukrycia. Dobra, widzę tutaj babka. Także cofnijmy się. Kurde, nie tak. Ach, wspięła się, kurde. Myślałem, że sobie spokojnie to zrobię, że ją ogłuszę. No ale okej. Czasem bywa i tak. Ja się tu postaram do niej dobrać jakoś. Nie, to nie ona. Tutaj nasz... O kurde, jeszcze jeden. No co za frajer. No sorry ludziska, ale za sto punktów, żeby umierać. No to jak ktoś ma jakiś fajny pomysł, no to już niech, niech kurde go jakoś realizuje, a nie takie pierdzielenie. Dobra, muszę zrobić tak. Tylko nie mówcie, że... O nie, o jaki frajer.
You have been slain.
Kurde, trzy tysiące dalej mam. No nie, no proszę! Dobra, teraz mi się nie układa. Kurde, nie, nie pobiję tego gościa. On jest dobry. On wie jak grać. Drugi prestiż zresztą, to samo za, za siebie mówi już. Poczekam, poczekam aż skoczy. Dobra, już nie chciało mi się czekać po prostu.
Contestant killed.
Sorry, ale nie chciało mi się czekać. Kłusownik, okej, dobra, jeszcze jedna różnorodność i będę miał większą różnorodność, a co za tym idzie dodatkowe punkty. Może kogoś mi się udało ogłuszyć w końcu? Zobaczymy.
Okej. Skusowany, cichy, wybawca? Kucownik? Kurde, jest dalej nic.
A new player has joined the game session.
Patrzcie, no i szła za mną, ja nie skapnąłem się, że to ona. Dobra, dawać, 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 bo teraz to bym sobie już coś znalazł. Cztery minutki. No i czego mi tu się tak wdrapuje, świnio? Dobra, może brawura będzie ok. Brawura jest! Ach, tak myślałem właśnie, większa różnorodność. I takim sposobem... No nie, nie skapnąłem się, kurde. Takim sposobem właśnie się zdobywa większą różnorodność. Oh yeah! O to chodzi. Dobra, znowu mam tego typa. Co jest dobry. Zobaczymy, co on tutaj zdziała. Aha. No nie.
Contract lost.
Okej, wykończenie. Nie, no proszę was. Już się wdrapywałem. Zresztą widzieliście. O fuck, czwarty prestiż. No to z tym będzie ciężko. Chociaż nie, bo to ogólnie... Tu jest właśnie dobra rozgrywka. A wiecie dlaczego? Bo nie ma nikt skilli. Każdy jest równy sobie, że tak powiem. Gdzie on jest? Znowu go widzę. Czyżby ten? No nie. Ale mi zrobił kuku. cztery sześćset mam. Tak nieźle.
A new player has joined the game session.
No ale jak słyszycie, dochodzą już te ludzie, także... Niektórzy odchodzą. Niektórzy przychodzą.
No i skrócił drogę. Ach, co za frajer. No i teraz to już go całkowicie zgubiłem.
Contract lost.
No kurde mać, dopadł go w końcu.
Massacre.
No patrzcie, no i ta znowu. Kurde mać, pierwszy poziom, a umie grać. Umie. Widać, że grał pewnie we wcześniejszej części.
One second remaining.
A może nawet w czwórkę grał. Ach, kurde, skapnął się.
Honorable death.
Ale honorowa śmierć jest. O nie, jestem trzeci. Fuck! Dobra, próbujmy. Próbujmy jeszcze z pół minuty.
Thirty seconds remaining.
Fuck.
Contract lost.
Kurde mać. No i jestem trzeci i będę trzeci.
Massacre.
Nie chciałbym tego. Dawać mi tu który. Znowu ten sam typ. Minęliśmy się gdzieś. No i będę trzeci. Chyba że...
Contested kill. You have finished third.
No, dalej trzeci. Kuźne. O ja, i nie na te... O, fuck. No i minutnika nie nastawiłem. No i teraz nie wiem, czy... Czy już kończyć, czy nie. Ojej, ale dużo miałem śmierci. No to nie, to raczej nie będę w tych, tych. W tej pokazówce tym razem nie będę. E, no nie. Niestety nie. Ale poczekajcie, jeżeli jedno, jeden mecz trwa dziesięć minut, e, to w takim razie, jak widzicie, niedługo dwudziesty dziewiąty poziom, e, to w takim razie ja kończę. Żegnam się z wami, ludziska. Mi się grało bardzo fajnie i bardzo fajnie się komentowało. Jeżeli będziecie chcieli takie, takie rozgrywki Assassin's Creed trzy, ostatnio ludziska mówiliście, żeby nagrywać więcej, bo było dużo śmiania. Teraz jestem ciut y, wyciszony, a to dlatego, że jest bardzo późno. No może nie tak bardzo, no jedenasta jest. No. W sensie dwudziesta trzecia piętnaście jest dokładnie. No, także to by było na tyle. Gameplay wyjdzie jakoś tak mniej więcej ponad dwadzieścia minut.
E, może wam to nawet wyślę jutro, bo dzisiaj jest sobota, a w niedzielę były plany może inne, ale że e, dawno, bardzo dawno nie nagrywałem Assassin's Creed trzy, to może wyjątkowo właśnie e, wrzucę wam to jutro, czyli właściwie w niedzielę. O ile mi się wszystko dobrze zrenderuje i od razu sobie to wrzucę. Także dzięki wielkie ludziska za oglądnięcie. Jeśli wam się spodobało, dajcie lajka, dajcie łapkę w górę, dajcie komentarz. Jeżeli nie oglądałeś mnie jeszcze nigdy, to zasubskrybuj kanał, a dowiesz się jeszcze może czegoś fajnego, może coś się pojawi fajnego na tym kanale jeszcze. No, dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w następnym wideo. Na razie.